Przez prawie dwie dekady prezentowałem Polonii najważniejsze wydarzenia Ameryki i Chicago. Od prawie dekady reprezentuję mieszkańców w procesie kupna i sprzedaży nieruchomości w Illinois jako agent Sergio. Sergiusz Zgrzebski, zapraszam na magazyn Domator.
Domator Sergiusz Zgrzebski, witam Państwa gorąco i serdecznie, a moimi gośćmi na dzisiaj cotygodniowi paneliści jest Tomek Tarkowski, PrimeCredit Advisors i Łukasz Majkut, better lending kropka com. Jak rozumiem, rynek nieruchomości nadal gorący tutaj w rejonie Chicago. Widzieliśmy drobny zastój, ostatnie e, jakiś tydzień do dwóch to spadek e, ilości nowych listingów. Tak jest w przypadku moim, tak jest w przypadku moich kolegów w Keller Williams International i innych agentów nieruchomości w rejonie Chicago. A jak jest, Łukaszu, z oprocentowaniem pożyczek na nieruchomości w Better Lending?
E, tak, witamy. E, no, jeszcze ma-, widzimy pożyczki, e, które po prostu są w zależności, jakie oczywiście, rządowe pożyczki zazwyczaj mają niższy procent na nich niż konwencjonalne pożyczki. E, także jeszcze widzimy, e, poniżej trzech procent, e, niektóre, e, aplikacje, e, do underwriting, jak dajemy, no ale przeciętnie już, e, prawdopodobnie się skończyły już te dobre czasy poniżej trzech procent. W tej chwili już lecimy trzy procent plus, e, przeciętna średnia w tej chwili z jednym punktem wynosi trzy przecinek dwa dwa, coś w tym stylu, plus minus oczywiście tam, co nie, bo to się, e, fluktuacja jest codziennie, e, rynkowa. E, no i na piętnastą, e, troszeczkę mniej widzimy, em, ale dalej, no tak jak mówiliśmy wcześniej, skończyły się już ten dobry, e, e, okres i teraz w tej chwili, e, pożyczkobiorcy, e, właśnie muszą zobaczyć, czy, czy to się im opłaca przefinansowywać, e, i nawet jak kupują dom, są bardziej uważni na to, bo widzimy, troszeczkę był, e, taki mały spadek aplikacji, do, no bo naprawdę procenty trochę poszły do góry, e, troszeczkę niby zaczynamy w tej chwili wchodzić w ten zimny rynek, tak jak się mówi, choć on nie jest tak naprawdę taki zimny w tym roku ze względu na COVID, e, no ale widzimy, e, troszeczkę mniej aplikacji, e, w tej chwili, e, na przefinansowanie i na kupno.
A jak w PrimeCredit Advisors, Tomku, czy to właśnie spadek ilości przefinansowań, wzrost na przykład u nas ilości kupujących, którzy chcą zdążyć jeszcze na niskie oprocentowania, czy tak samo u Was, jeśli chodzi o, o naprawę kredytu, czy ludzie chcą, czy generalnie widzicie wzrost zainteresowania Waszymi usługami?
A to znaczy ogólnie od kiedy zaczął się COVID, e, mieliśmy niesamowity wzrost, e, jeśli chodzi tutaj o, o ilość telefonów klientów i maili, które dosta-, dostawaliśmy. A my idziemy troszkę innym, e, tak jakby trybem, e, tak jak tutaj wy idziecie, e, bo u nas z reguły do naszego biura klienci trafiają przed zakupem, czyli z reguły u nas jest taki trend. Jeśli u nas w biurze w grudniu i w styczniu jest bardzo busy, to znaczy, że dla was będzie bardzo busy w marcu.
Jeśli, kiedy jak się już ten rynek nam wiosenny otwiera. Także my z reguły widzimy trend, czy będzie rynek gorący, czy może troszkę chłodniejszy. My z reguły widzimy parę miesięcy wcześniej, bo widzimy, jaka ilość klientów łączy się, czy kontaktuje się właśnie czy z lenderem, czy z agentem nieruchomości i jeśli są takie problemy, są klienci do nas odsyłani. Także my z reguły widzimy to wcześniej. W przypadku,
A więc jakie będą nasze święta, Tomku?
ja myślę, że święta będą fantastyczne.
Czyli macie strumień klientów teraz, którzy udają się po housing.
Cały czas, cały czas jest steady, także nie ma, nie ma tutaj spadku. Było chwil, chwilowy spadek, ale to chyba raczej jest związane z latem, kiedy, kiedy wszyscy wyjechali na wakacje, ale to jest standard u nas co roku. Lipiec jest okresem martwym.
No pomimo, to znaczy rynek nieruchomości nadal idzie swoim torem, pomimo słabych ostatnio danych ekonomicznych. Widzimy spowolnienie gospodarcze, widzimy tą historyczną inflację na poziomie pięć przecinek sześć do pięć przecinek dziewięć procent i sytuacja nie wygląda dobrze. Supply chain issues, problemy z łańcuchem dostaw, globalne problemy przekładają się na realne obawy o puste, puste półki na święta, o braki w rozmaitego rodzaju dóbr na, na półkach sklepowych po świętach, a więc no, czas wymagający niezwykłego poświęcenia dla bardzo wielu właścicieli biznesów także.
Oczywiście, a tutaj już widzimy braki, jeśli chodzi o, o supplierów, szczególnie, szczególnie w, jeśli tu mówimy, w zasadzie każdy industry w tej chwili ma braki, tu nie ma już industry, który nie ma braków, a, ale jeszcze raz mówię, nieruchomości akurat w tym momencie są bezpieczną inwestycją, a z reguły ten czynnik zadowolenia inwestora, który posiada nieruchomości w trakcie wysokiej inflacji, jest wysoki, z tego względu, że inwestor, który posiada nieruchomości, prze-, przekaże po prostu koszt większy jego utrzymania na wynajmujących, także tutaj jest to dosyć bezpieczniejszy, bezpieczniejszy środek zabezpieczenia swoich pieniążków przed stratą wartości.
Trochę niezwykła sytuacja rynkowa, już o niej mówiliśmy, bo wspomniałeś, Tomku, o y, rosnących cenach najmu. Y, Zazwyczaj w historii nieruchomości w Ameryce jest tak, że rośnie albo cena zakupu nieruchomości, albo cena najmu. Obecnie mamy sytuacje, w których obydwa idą do góry. Spodziewaliśmy się według konserwatywnych przewidywań, że dwa tysiące dwudziesty drugi to będzie wzrost na poziomie może pięć procent. Najczarniejsze scenariusze mówiły i taka moja konserwatywna prognoza o zatrzymaniu wzrostu cen nieruchomości na poziomie zero do jednego procenta. Niemniej jednak nadal jesteśmy historycznie, jak to się kolokwialnie mówi, short pięć i pół miliona nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, a kryzys braku nieruchomości ogłoszony został narodowym kryzysem, w związku z czym nadal właśnie również dzięki inflacji przewidywane jest, Zillow na przykład prognozuje wzrost na poziomie sześciu do dziesięciu procent. Przy, przy tak rosnących cenach nieruchomości, które w wielu miejscach kraju mówi się o wzroście nawet sto procent w zeszłym roku, to przypomnijmy region metropolitalny Teksasu z miastem Austin, czy też zachodnia strona Półwyspu Florydy, wzrosty na poziomie osiemdziesięciu do stu procent. Czy przy tak rosnących cenach nieruchomości, przy rosnących rentach i tym, o czym mówił w poprzednim wydaniu Domatora Łukasz, czyli pojawiających się na nowo kreatywnych produktach finansowych, nie obawiacie się panowie jakiegoś, jakiegoś, jakiejś burzy z piorunami? Łukasz?
Ciekawa sytuacja będzie, dlatego że właśnie dostałem niedawno e-maila od następnego inwestora, który właśnie otworzył nowy program po prostu bezzarobkowy, czyli że nie musisz pokazywać swoich zarobków. A więc <laughs> bardzo dobry temat w tej chwili, bo dosłownie świeżego e-maila dostałem na ten temat. No i to wychodzi, że po prostu ta kreatywność lenderów po prostu... Teraz mamy troszeczkę inny problem, dlatego też, że na giełdzie dużo tych firm, co, co po prostu dają pożyczki, weszło na giełdę, tak? Jak oni wesz-, wchodzą na giełdę, no to trzeba mieć zyski, tak? I tak, inflacja idzie do góry, tak jak mówiliśmy, nie ma produktu <laughs> czasami tego, co chcemy na półkach, a dla shareholders, czyli tych, co, co mają, trzeba dać profit, tak? Bo inaczej firma idzie w dół. A więc kreatywność w tej chwili <laughs> i, i to ma, będzie miało duży wpływ właśnie na to. W tej chwili tak, nie zapomnijmy o tym, że jeszcze budowlańcy budują te domy, o których rozmawialiśmy parę miesięcy później, jak nie było drewna, co nie? Oni jeszcze kończą je dopiero w tej chwili, a już jest, ile mówiliśmy przed chwilą, na minusie jesteśmy. Także ja myślę, że po prostu więcej będzie takich sezonów w coś w tym stylu, że, że ludzie będą kupowali na masę, na przykład ci, co się wyprowadzili, generacja millennials, tak, jak to się mówi, jest w tej chwili, jak się nie mylę, największą pożyczkobiorcą jako generacja w tej chwili, w danym momencie.
Tak jest. Po Baby Boomers największy purchasing group w historii amerykańskiego.
A, a więc do, dokładnie. I, I w tej chwili jest sytuacja taka, że musimy kreatywnie myśleć, dlatego że większość tych ludzi to nie tylko, że pracuje czterdzieści godzin tygodniowo gdzieś, ale mają swoje biznesy, freelancing, so, także, także będzie dalej drive. Ja myślę, że ze względu na to ceny domów będą utrzymywane mniej więcej tak, w niektórych rynkach, jak wspominaliśmy, w Teksasie, czy w niektórych rynkach w Kalifornii, w Nowym Jorku, e, będą te spajki, czyli do góry będzie masakrycznie szło w pewnym stopniu, ale ogólnie rzecz biorąc będzie się, domy będą szły do góry jakieś pięć do dziesięć procent, ja myślę, e, e, coś w tym stylu.
Tomku, jaka twoja prognoza?
Czego ja się obawiam, czego ja się obawiam, czy, czego ja się obawiam przy, przy takiej sytuacji, czemu wychodzą lenderzy z takimi e, niekonwencjonalnymi programami, a ze względu na to, że klient nie jest w stanie, e, jego zarobek nie jest w stanie wzrosnąć tak szybko, jak wzrost ceny surowca lub produktu, który kupuje.
Czy zgadzasz się z asesementem?
A czemu powstaje taki program? Powstaje taki program, bo lender już wie, że będzie problem z udzieleniem i zakwalifikowaniem takiego klienta na dany dom, powiedzmy, tak jak mówiliśmy tutaj, Floryda, Teksas, rynki, gdzie idą domy niesamowicie wysoko.
Mhm.
W takim samym stopniu nie idzie przeciętnego klienta dochód. Więc tutaj ja się obawiam pewnej rzeczy. My sprzedamy te pożyczki tym ludziom, którzy nie są w stanie tych domów spłacać. A to będą pożyczki na wyrost. A także jeśli, jeśli będą rzeczywiście te pożyczki na, w szerokim stopniu rozpowszechnione po całych Stanach, to może nam spowodować problem. To może spowodować jakieś zawahanie rynku, bo, bo już to widzieliśmy wcześniej. No, dwa tysiące ósmy pokazał, jak, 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 jak ta wywrotka bardzo szybko może się przewrócić.
A nie sądzisz, że będzie to regionalne? To znaczy akurat tutaj na Środkowym Zachodzie no za bardzo nie mamy się czego obawiać, gdy nasza średnia median sales price to jest około dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Problemy mogą mieć znowu Kalifornia osiemset tysięcy median sales price, czy inne tego typu, czyli bardziej regionalnie, a nie nationwide. Do tego należy dodać, że przynajmniej połowa Amerykanów ma przynajmniej połowę equity, czyli swojej pożyczki spłaconej. To pewnie będzie jakimś hamulcem. W końcu wszystkie programy rządowe, tak, wszystkie obostrzenia i cały zestaw kryteriów, które będzie spełniać musiał bank i kredytobiorca, aby, aby mu ten dom zabrali.
Na pewno, tak jak tutaj wspominasz, wiesz, jest to w tej chwili regionalny na razie problem właśnie. No Kalifornia to jest w ogóle już, ona się rządzi swoimi prawami, a tam już w ogóle jest zupełny disconnect, jeśli chodzi o, o, o pewne ceny i, i koszty życia.
No ale rośnie, na przykład Teksas też idzie do góry, Floryda jak poszła do góry, natomiast pensje na Florydzie nie za bardzo poszły do góry, prawda, w ostatnich latach.
A, tak. Mhm. Oczywiście, ale też zwróćmy uwagę, na, o jakich stanach to mówimy. A Floryda, stan, gdzie ludzie się wyprowadzają już powiedzmy w większości na emeryturę, czyli już z zabezpieczeniem finansowym. A mówimy tutaj o domach um, drogich, oczywiście tak, w tych miasteczkach, które są bardzo popularne do przeprowadzki, ale jeśli popatrzymy na resztę Florydy, środek Florydy, gdzie nie ma pięknego oceanu i nie ma pięknych łódek, a tam już nie jest tak wesoło, bo tam ceny też poszły do góry nieruchomości, ale dochód ludzi nie jest za wysoki.
Tak, to zgoda. I Łukasz, też warto wspomnieć o tym, że przecież myśmy się spodziewali teraz wszyscy jesienią, najgorsze prognozy mówiły, że milion sto tysięcy ludzi straci nieruchomości, nie spłaciło y, zobowiązań, które naliczone im zostały podczas y, procesu forbearance czy deferral, a tutaj znowu kolokwialnie po angielsku mówiąc crickets, bo okazało się, że te same banki, które, którym nie spłacano przez roku, przez rok czasu czy więcej tych kredytów, wystąpiły do tych domowników z, z informacją, iż w tym samym czasie ich nieruchomość wzrosła dwadzieścia do piętnastu procent, proponując przefinansowanie czy też modyfikację istniejącej pożyczki, wyciągając z powrotem niejako pieniądze, które domownicy byli winni. Nie ma foreclosures, nie ma dramatów.
Dokładnie, to jest bardzo ciekawe właśnie, że jest cicho, co nie, na rynku, nikt nic o tym nie mówi, jest cicho, nikt nie rozmawia, sąsiedzi nie rozmawiają na ten temat, mimo że są niby pod wodą, ale nie są, bo bank po prostu powiedział, o, okej, zrobimy appraisal, nawet nie wysyłają już nikogo <laughs> w tej chwili, tylko wszystko jest robione elektronicznie przez komputery oczywiście, algorytmy to robią, wyceniają dom i wysyłają ci po prostu dokumenty, okej, słuchaj, jeżeli chcesz zacząć od nowa, dlatego podpisz tu dokumenty, parę tego, dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy dolarów, podciągniemy, jesteś okej, nie ma sprawy. I w tej chwili nawet już jest tak normalnie, że robimy pożyczki, programy są specyficzne, że po prostu możesz pożyczkę zrobić albo F H A, albo konwencjonalną, czy V A, czy rządową. Jeżeli ktoś miał late, jeżeli ktoś miał, powiedzmy, ze względu na to, że, że była pandemia, nie mógł spłacać domu, coś w tym stylu, po prostu można to wyzerować, po prostu można to ignorować. Nawet niektórzy inwestorzy, inwestorzy SunWest na przykład wyszli z produktem, że okej, dobra, można to ignorować, aby było od, na czas, od pewnego momentu, by było na czas, to jest okej, my tobie wierzymy, jest okej, możemy robić nową pożyczkę. Także po prostu to jest bardzo ciekawe, że nikt o tym w ogóle nie mówi, a to jest naprawdę miliony dolarów, które podciągane są <laughs> pod domy. No i, i pamiętajmy, że zazwyczaj tak średnia to jest osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent podciągnięcia pod dom, to już jest tak maks, to nie, nie powinniśmy, oczywiście Tomek w ogóle, w ogóle nie wyciąga <laughs> do, spod domu, co ja, ja wiem, że powie, ale maks to jest osiemdziesiąt dziewięć procent, a w tej chwili ja widziałem niektóre statementy, co dziewięćdziesiąt pięć procent, co nie, także to już jest, ale nikt o tym nie mówi, co nie, także musimy na to zważać, co nie, patrzeć na to.
To jest ciekawa sytuacja, bo dajemy pożyczkę osobie, która nie była w stanie, powiedzmy, spłacać dwa tysiące dolarów pożyczki i nagle dostaje dokument na dwa tysiące trzysta.
Tak, tak, no jesteś, jesteś okej, dwa trzysta jesteś okej.
<laughs> czyli, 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 czyli więcej niż nie byłeś w stanie spłacać i spróbujmy jeszcze raz od nowa.
Tak,
Zobaczymy, czy z powrotem się nie wywrócisz.
dokładnie.
No jest to dziwna sytuacja.
A może po prostu ten amerykański kapitalizm w wydaniu hiper. Co przed nami? Bo wiemy, że problemy są, strukturalne problemy są. O ile byśmy nie mówili i słodzili, to problemy nadal pozostają. Tomek, który otwiera restaurację, boryka się z, z ciągłą nerwówką, ile pieniędzy dokładnie będzie ta restauracja kosztować. W miejscach pracy wszyscy wiemy problemy ze znalezieniem rąk do pracy. No właśnie, gdzie ci wszyscy pracownicy?
Nie mam pojęcia, a powiem tak, aplikacji przychodzi dużo, ale z tego, co zacząłem patrzeć, jakie te aplikacje przychodzą, śmiem twierdzić, że są to aplikacje wysyłane tylko i wyłącznie po to, żeby mieć potwierdzenie do urzędu unemployment, że składałem i się jednak o coś starałem, a, a tak naprawdę do pracy nie muszę iść. Także, także rzeczywiście dalej problem na rynku pracy jest, chociaż widzę wzrost zainteresowania. Powiem szczerze, widzę wzrost zainteresowania niż na przykład w porównaniu do to, co było jeszcze miesiąc czy dwa miesiące temu. A jeśli chodzi tutaj o koszt oczywiście restauracji, tak jak wspominaliśmy w poprzednich programach, a rzeczywiście wszystko poszło do góry. A kolejny problem, prze, przez którym będziemy stawać, jest a niestety brak żywności w wholesales, w reseller, tam gdzie sprzedaje się hurtowo, już zaczynamy widzieć braki w mięsie, a jeśli chodzi o warzywa, owoce, także niestety pod, podpowiadam kupować indyka już teraz, bo może zabraknąć tydzień przed świętami.
Właśnie koleżanka do mnie zadzwoniła ostatnio i mówi, słuchaj, czy ja potrzebuję kupić jedzenie? Ja mówię, moja personalna opinia oczywiście jest, że, że nie kupujmy jedzenia od razu w tej chwili, okej? To nie jest, żeby po prostu do sklepu iść i kupować ryż, co nie, trzynaście tam funtów ryżu, ale na pewno ceny pójdą do góry, tak, bo jeżeli jest mniej ma- materiału, to pójdzie, a więc na sto procent to będzie najdroższy Thanksgiving, jaki mieliśmy, to ja uważam, e, oczywiście. No i tak jak Tomek wspomina, że niektóre rzeczy na pewno już nie będą na, na półkach, bo jeżeli e, jako sklep ja wiem, że ja, ja na przykład tylko mogę sprzedać trzydzieści indyków, no to zamówię trzydzieści, a nie zamówię pięćdziesiąt, tak jak kiedyś było, co nie? Także nie będzie mi stało w ogóle, to że wszystko pójdzie. Także, no i plus troszeczkę tego nie będzie, co nie? Trzeba będzie to podzielić. Także ja uważam, że tak, jedzenie ogólnie y, pójdzie do góry, a więc y, jeżeli jedzenie idzie do góry y, z kolą, tak? Y, czy każdy wie, co to jest kola? Cola raise, czyli to jest jak y, po prostu cost of living adjustment, co nie? No to tak samo potrzebujemy od pracodawcy, ci, co wszyscy pracują dla pracodawcy, zapytać się o kola, bo y, tylko przypominam Państwu, że jeżeli powiedzmy inflacja jest cztery procent, to znaczy, że cztery procent waszej stawki zostało zjedzone przez samą inflację. Niestety.
A o tym wszystkim będziemy rozmawiać w wydaniu, w kolejnych wydaniach Domatora.
Tak samo jak pieniądze w banku.
Dziękuję Wam serdecznie. Moimi Państwa gośćmi dzisiaj byli Tomek Tarkowski, PrimeCredit Advisors, Łukasz Majkut, Better Lending. Wesołego Halloween, bo do Thanksgiving będziemy się jeszcze widzieli, ale jak na razie let's make it spooky. Happy Halloween.
Przez prawie dwie dekady prezentowałem Polonii najważniejsze wydarzenia Ameryki i Chicago. Od prawie dekady reprezentuję mieszkańców w procesie kupna i sprzedaży nieruchomości w Illinois jako agent Sergio. Sergiusz Zgrzebski, zapraszam na magazyn Domator.